Witajcie na kanale Grawerton. Dziś będziemy wykonywać nadruk sublimacyjny na torbach serii Vanilla, które zostały uszyte z poliestru o grubym, gęstym splocie imitującym gęsto tkaną płócienną tkaninę. Dzięki temu zawdzięczają swój naturalny wygląd. Model Vanilla Split dodatkowo posiada wszyty suwak i podszewkę. Zaczniemy od umieszczenia toreb w nagrzanej prasie i zamknięcia ich na parę sekund. Robimy to, by odparować ewentualną wilgoć z materiału i wygładzić go przed przystąpieniem do nadruku. Od razu też możemy zweryfikować siłę docisku. Do środka torby wkładamy papier przekładkowy, który sprawi, że grafika nie odbije się na drugiej stronie torby. Następnie przykładamy wydrukowany na papierze sublimacyjnym projekt i przyklejamy go po bokach taśmą termoodporną. Tak przygotowaną torbę wkładamy do rozgrzanej na 185 stopni prasy i zamykamy ją na około 1 minutę. W przypadku kolejnej torby powtarzamy te same czynności, czyli wkładamy do środka papier przekładkowy i zamykamy torbę na chwilę w prasie. Tutaj nadruk będzie po obu stronach torby, ale musimy zgrzać każdą stronę osobno. Nadruk musi być zwrócony do góry płyty grzewczej. Trzeba też uważać, żeby nie zamknąć w prasie suwaka.
Na koniec wyjmujemy papier z wnętrza torby i trochę ją studzimy. Tak prezentuje się efekt końcowy na obydwu torbach. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie.